Ja pierdolę. Ej, nie ma ogniska w domu. <laughs>
Jest, pod kominkiem, bo ten kominek był bez ogniska, ja je tam przystawiłem.
No nie ma właśnie, zniknęło, kurwa, zobacz.
No ale było. Teraz.
Bo ogólnie to, wiesz, stream jest odpalony, nie?
Tak?
<laughs> Tak.
A ogląda ktoś nas?
Dostałem dwie łapki, a oglądają <laughs> nas dwie osoby, ale nie wiem, kto to, kurwa.
Dwie osoby. No to może my. <laughs>
<laughs> A wiesz, jak to wygląda z mojej strony? Jakbyś mi konia bił.
Nie podejrzewam.
Kurwa, hajs się lepiej pali od liści, panie. Też to słyszałem, takie.
On jest groźniejszy niż ta mapa. Patrz, tu są trzy pod rząd, szkoda, że dynamitu nie ma.
Ej, no jest gdzieś. Jest gdzieś, guma, masz rację. I to gdzieś...
O, znowu go słyszałem.
Jest gdzieś blisko, ale nie tak zaraz obok.
Znowu go słyszałem. To on gdzieś tu łazi.
Pamiętaj, że ten... Jest, jest, widzę go.
Gdzie?
Tam jest, na wprost mnie. Tam, gdzie drzewo się wali, patrz. Między drzewami.
O, już drzewo na niego zrzucił. Go drzewem zajebać.
Ja też.
On biegnie!
Wow, wow, wow! Teraz macie przejebane, nie?
O, dostał.
<laughs>
Nie mam strzał.
Fajne cycki, suko, palisz się. Co jest, kolego?
A gdzie jest reszta?
Potrzebuję twojej głowy i twoich rąk. Twojej dziewczyny też w sumie. Wow.
Kurwa, ale zajebany się.
<laughs> Te alarmy są najgorsze, nie?
O.
Wiesz, jaki ja mam u siebie problem? Bo ten alarm jest, kurwa, pod sufitem. Ja mam 1,70 m. <laughs> I nie mam żadnego krzesła w domu.
Aha. To się nazywa.
To nawet wygląda jak obóz łowiecki, a przynajmniej zaczyna tak wyglądać.
To jest kolonia, witamy w kolonii.
Ta, witamy w kolonii.
Witamy w kolonii.
Hairspray?
No ja już też mam, jego możesz połączyć z zapalniczką.
Wiem. Byłem w gimnazjum. Oni chcą mnie, oni chcą ze mną walczyć, patrz, kur. Jep! Woo! Woo! Ależ go pociachał. Jak to wyglądało, chłopie, z mojej perspektywy. Ta wspinaczka górska?
No dobra.
<laughs> Bug using. Dam radę, dam radę. <laughs> Wszedłem, no nie wierzę. O!
Prawda, jak to się cofniemy do tamtej, bo tam jeszcze mamy dziurę do zbadania, nie? Dostał.
Wow, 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 wow. Nie pojazd. O kurwa mać! Gdzie ty jesteś? Aha, tu.
Tu. Dawaj, raszujemy sprintem do tego, do wejścia do ich, do jaskini, dawaj, za mną.
Wow, wow, wow. Dobra.
Ale ich tu jest, cała wioska.
O kurwa! <laughs> Tylko spoko, żeby się nie zmęczył, nie?
Tutaj, tutaj.
A! <laughs>
Ale ich tu było, kurwa.
Dobra, mamy to. Nie drzyj ryja tam. No.
A koleś na necie se używa jakichś hakerskich metod i ma jasną w jaskini.
Ja też mogę mieć taką hakerską metodę w sumie.
No to było pierwsze wejście. Tutaj na przykład, no to musieliśmy jakoś wyjść. A tu po drugiej stronie jest ludzie. To drugą stroną, pa. Robi tak. Albo nie tak.
Ja, no nie wierzę. Żyjesz?
No, na 1 HP, ale żyje. <laughs>
Patrz, to się robi tak i chuj, nie? Czekaj, ja ci pokażę, jak to się robi. Pa. No i widzisz, kurwa, genius. My tylko po jaskiniach łazimy, kurwa, w tej grze, nie? Strasznie szybko mam dość tych jaskiń, nie?
Ja nie.
W ogóle jasność, światło, niebo. O. Brak pojebanych krzyków w tle.
Czego?
<laughs> Co my odpierdalamy?
Dobra. Ty no leć.
To jest quality stream, chłopie.
A, tutaj, zaraz obok tego.
I just want to say I love you, I love you, baby, I love you, baby.
Ja wrócę.
No dobra. Save'nąłeś co?
No, save no.
Akurat komuś się bardzo nudziło i zaczął nas oglądać akurat jak kończymy, nie? <laughs> Ej, nie bij mnie, jeszcze nie zapisałem, kurwa.
Aha!
Ja pierdolę.
<laughs>
O Jezus Maria, kurwo.
O Jezu, on jeszcze żyje, czemu mi?
Kurwa, aż nie trafiłem. A, trafiłem. No, <laughs> nie. Nie rzucę flarę może.
A tu jest zejście do tych. Tu możemy iść, tu jest do płodów zejście. I sobie wrócimy tu później. Co ty na to?
Dobra. Dobra. Kurwa, każdą flarą do wody trafiam, nie? Właśnie jeden za tobą jest, pa. Ja go zajebię. Spal, ja cię przypilnuję, bo... Ej, ale skoro są tu srające płody, to znaczy, że ktoś je wysrał tutaj i też tu jest.
No.
<laughs> Tam jeden nie umie skakać, kurwa.
Dobra, ale to poszedł.
No chodź, mały, no. Jump. Jebany. Je, patrz, Kamil, nauczyłem się, kurwa, ślizgać z liny, nie? O, ja pierdolę!
Ej, to ja wiem. Ja wiem, gdzie on jest.
O, ja pierdolę! Boją się wody, brudasy.
Po ilu ich jest?
Ty, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tu nawet są ci. Papa wielcy. Z drugiej strony jest szaman w zbroi z kości był, widziałem. <laughs> Ty, ale ja...
Ty właśnie, myśmy kościane zbroje mieli robić, one są najlepsze ponoć.
Mieliśmy. Pak se stoi przy... Jak se kucnął przy kamieniu, kurwa, i patrz.
No.
<laughs> Ej, ziom. Może byś... Ło ty ku...
Chyba będzie na odwrót, to będzie na odwrót i z powrotem na dół.
I just wanna say I love you. I love you, baby. I love you, baby, baby. Toporem w ręce z góry. <laughs> Czekaj, niech tak stanie jakoś fajnie. O, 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 patrz. <laughs>
Właśnie.
Kurzej się.
Trafiłem go chyba.
Nie, leżą twoje dwie dzidy. Wow! Wow!
Widziałeś to?
To <laughs> widziałem, mam to nagrane, chłopie, na streamie. Nie ma jeszcze gumy. Guma robi kupę. Tylko rozpaliłem mu ognisko, żeby mu zimno nie było. Mam nadzieję, że nie będę go musiał bronić zaraz przed dziesiątkami aborygenów. No, jak będzie trzeba, to pozabijam, kurwa. Dobra, potrzebuję dzika. I to bardzo, bardzo potrzebuję dzika, żeby zrobić sobie ciepłe ubranie. Potrzebuję też w sumie nauczyć się celować w tej grze. My tylko przejdziemy tędy, zajebać wszystkich waszych pobratymców w jaskini i zabrać ich kości, ręce, głowy, nogi. Także zostawcie nas w spokoju. Ej, patrz, co do nas idzie przy brzegu. Obczaj brzeg.
O kurwa, czterech mutantów spierdalamy stąd.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
No czekaj, no przecież chłop tutaj kości zaraz odda, nie?
No tak, zaraz nasze tu będą, spierdalam się. Tutaj podeszli, to tu moglibyśmy się z nimi bić. Bo patrz, co tu jest.
A chcesz, żebym ich zawołał tam?
No woj.
Tak?
No na wieżę się wpierdolisz tutaj tą drugą i z wieży ich zabijemy.
Dobra. Czekaj, czekaj.
O jest, biegnie, kurwa, widzę.
Szybko.
Dawaj na wieżę.
Szybko. O nie. Nie.
Zajebałem mu. Strzelam z łuku do niego.
Ej.
Pa, co zrobił?
Co tu się stało?
<laughs>
Co tu się stało?
Skoczył na ciebie! Skoczył na ciebie! Pojebany, po... <laughs>
<laughs>
Jak go mam trafić? Bo mam ptaka na ręce.
No.
No nagle.
Tylko trzeba wycelować idealnie. Dobra.
No wyceluj sobie.
Siup. Fuck. O, sam się podjarał.
Mam flary, nie mam flarków.
Dobra, sniping. Pro snipe. Ty wypierdolił się na ziemię i zdech. <laughs> A bieg, kurwa.
Dawaj do jaskini.
To jest to, czego pragnę. Jaskinie. Moje ulubione miejsce, kurwa.
Jak zrobimy... Jak... To już jest ta jaskinia, także długo na wolności nie byli.
A tak fajnie było. Tak zielono, jasno. Ta gra mi się na zawsze będzie kojarzyć z jaskiniami, nie? <laughs>
Chodź do tą kobietę tu. Kurwa.
Palantówką w jaskini, kurwa, morderczych aborygenów.
Refleks.
O! <laughs> No tak, bo tędy nie wrócimy. Przecież.
No kurwa, no jak debile. Nie no, kurwa, serio, nie da się liczyć.
<laughs> No chuj, no to musimy iść, <laughs> musimy wyjść inną drogą.
Ty, prawie wyszedłem. Pa.
Ej, tu jest jakiś... <laughs> No nie wierzę w to.
Stopę. Kurwa, jak tam weszłeś?
Ja cały czas próbowałem wskakać w stronę tej ściany, mając ją po swojej lewej.
Ja nie wiem.
O. <laughs> To co ci czeka, no kurwa. O, ty suko, szmato. No czekaj, kurwa, nie bij. <laughs> Tatuś przyszedł.
Kolejny.
O kurwa, kolejny statusiem. Jeb go w siura. Nie masz siuraka już. Miłej zabawy. It's so cold. It's so cold out here. Come. Let's warm up by the fire, baby. Ale <clears throat> ja ci powiem tak, pierdol to. Odezwij się. Ta jaskinia umyślnie ma czerwone światła, bo jest na pewno tą kluczową.
Patrz, ile ich tam klęka, nie podchodź. Czy to kamień?
To są kamienie! To są kamienie.
<laughs>
<laughs> A tu jeb wstają. O, no proszę. Wow.
Krzyże tu są.
Nie są odwrócone do góry nogami?
Nie.
To wszystko spoko.
Zdjęcia. Ciekawe, ile to leży tu już, kurwa.
No niby świeże, nie?
No.
Wiesz, kanapka wcale nie spleśniała.
O, pa, możesz kasę wrzucić i ci kola wyskoczy.
O, albo batonik. Co to jest? Patrz. John. John chyba nie zmutował dobrze. O! Synu! Tylko tak trochę nieżywy wygląda. On jest zmutowany, ten synek, coś z nim odjebali, patrz. Już zamknięty w środku w tej kopule.
A ty możesz go wyciągnąć? O, zabawkę mu jeszcze daj. Masz cutscenkę?
Nie.
No ja mam cutscenkę, czekaj.
O kurde! Ja to widzę ten, z trzeciej osoby.
No ja mam z nią cutscenkę, czekaj. Ja pierdolę.
No, też to widziałem. Świetnie. Może nie z tej strony spojrzę, bo tak.
I on tam wpierdolę. Co nam na plecach?
Kamil mi napisał, <laughs> szykuj dynamit. <laughs> Uuu. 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 Dzidaj do tyłu, od razu. Od razu dzida go ma. <laughs> Nej. No, please, no. Please don't kill me. Proszę, używ się. Jezus Maria. O, fajnie, że ją popsikałem <laughs> sprayem na komary. Burn, bitch! Łap! A, żeś złapała, suko. Jest! Jest!
Padła?
Tak! Nie będzie walki, <laughs> chyba.
O, jaskinia.
No nie, kurwa.
Dawno nie byliśmy.
Kurwa mać.
Patrz. O, ja też jestem tam był.
Ty można to... Puch, jeb na ziemię. Dobra.
W ogóle ty chodzisz tak ubrany, jakbyś kurwa na wycieczce szkolnej był, kurwa.
O! I mam do tego ryj jak pedofil, nie? Wiem, wiem, no.
No, ty masz białą koszulkę i białe spodenki krótkie, kurwa, i skarpetki do kolan naciągnięte.
Taki tam casualowy morderca, kurwa, aborygenów. Samolot leci.
What the fuck?
Ale my nie weszliśmy przez tą bramę.
I tam jeszcze nie weszliśmy.
Oj, Timmy. Przykro mi, tatuś.
Możemy zrobić inny ending?
Ta, teraz zapalniczka nie chce podpalić, tak? Ej.
Ej, bije mnie ten.
<laughs> Ciebie bije, a ja tylko scenkę, kurwa, patrz.
No, ja też mam kaseczkę. A możemy poprawić jakoś ten ending?
<laughs> No nie wiem. Ale smutny, nie?
Nic nie wyszło.
Nic nie wyszło.
<laughs>
Ending pod tytułem Samolot nam spierdolił, syn nam nie żyje, zabiliśmy małą dziewczynkę.
I graliście tak chujowo, że kurwa nic wam nie damy. Żadnego endingu, kurwa. Spalcie zdjęcie Timiego i chuj.
A na koniec kurwa zamarzniesz, nie?
<laughs>